Stare maszyny rolnicze, część następna. No, taki nietypowa maszyna, bo maszyna czyszcząca, ale taka wąska targanka. Ona, słoma, która z niej wychodziła, była taka potargana. <coughs> O kurczę, kichnąłem sobie. Będzie na filmie, jak kicham.
I tam młynek zabytkowy, tamten to
Ten to naprawdę stary, no. Naprawdę starutki młynek. O, unikat, to przedwojenny.
No naprawdę, ten to jest...
Sieczkarnia. Ale masz tu tych skarbów. A mocarnia, wrócimy jeszcze. Mocarnia ma swój symbol. MZC 4B. MZC, a ta szerokomłotna była MSC.
A ta drewniana.
MSC 7B. Młynek, wracamy do młynka. Ma korbę, ma trybik. No, stary, stary. O sieczkarniach to już nagrywałem. Tu jest obsypnik do ziemniaków, ale już taki nowoczesny, na sprężynach. O, to jest klatka do przewożenia świniaków. Kiedyś w każdej gospodarstwie każdy miał takie. Były drewniane wcześniej, później metalowe zaczęli robić. W tą to ze dwa świniaki się zmieściły. Ty nie pamiętasz, Krzysiu, jeszcze jak wozili świniaki w takich klatkach, co?
Ja pamiętam, jak jeszcze ojciec to ważył kiedyś w takim.
I ważył, i woził, i do knura trzeba było wozić często w takiej, jak nie miał ktoś swojego. O, ta mocarnia miała koła, ale koła zginęły. Pewnie były...
Do przewracarki pasują.
O, a w tych szerokomłotnych pasowały do dużego Fiata.
No, a nie wytrzymywały, pękały się.
Tak, bo to była słaba jakość gumy.
A to kompletne, stoi, schowane, to nigdy na dworze ta maszyna nie była.
O, myślę, żeby ją uruchomił jeszcze.
Tak, oczywiście. To z tym to nie ma kłopotu.
Ale jakby nagrał taki odcinek. Ja nagrywałem taki odcinek, jak Sławek Prokopiuk czy taką maszyną mucił, ale było to 15 lat temu. Jakość tego filmu, ten film jest na YouTubie, ale jakość jego jest tak słaba, że było kiedyś nawet...
Tam jeszcze jeden młynek jest, no z tym silnikiem już przerobiony, tylko silnik wyjęty jest.
Kiedyś.
O. No zostawiony, tak? To już przerobione.
Tutaj jest też drewniany, wąski taki dość.
Na kolce. Tak.
Przerobiony koło od roweru i u góry, jak znam życie, to silnik
Tak, i kiełbasek siedział.
był od pralki. Od pralki Frania.
Tak.
O, tam przewracarkę to już nagrywałem.
A to jedziemy jeszcze za przyczepę, tam coś zobaczę jeszcze tam coś.
Stare maszyny rolnicze, nie takie stare. Z lat 80. pewnie, co?
To zbierająco nawet nie wiem.
A to jest Polska?
Polska, ona była kiedyś spalona, ona jest już zrobiona.
Odrestaurowana, bo te jugosłowiańskie to były takie malutkie, nie?
Blachy jeszcze widać, że popalone są.
Opowiem jeszcze o tym. To o tym muszę opowiedzieć historię. Fajna sprawa, bo tym w dzieciństwie łowiliśmy tym ryby. To jest taka, nazywali na taki podłużny koszyk.
A to na plewy ojciec kiedyś kupił gdzieś w Ciechanowcu.
Nie każdy miał na wsi, jak ktoś miał, to przeważnie dzieciom nie dawał, bo my wyciągaliśmy to ojcu ze stodoły i szliśmy na ryby do stawu. I było tak kiedyś, że jedną popsuliśmy. W dwóch się to ciągało. Nazywało to się kolebka. Kolebka, kosz, byle kałuża, byle jakiś mały stawek, to już sprawdzaliśmy, czy są tam ryby. Jak się złowiła karaska wielkości dłoni, to był rekord świata.
Nie od bryczki, tylko nie wiem, czy to tam dojdzie, wie, bo kuźwa ja tu nie sprzątam, tylko dorzucam.
A to są brony.
Brony od tych, co
No, tam co malujesz.
tutaj tam tak stoją są takie. A tutaj obręcze są od bryczki takiej starej. O!
A, to obręcze od bryczki albo od koła żelaznego, okucia.
Metalowe.
Okucia do żelaźniaka czy do bryczki, no.
Tam sanki jeszcze są to przywalone tam. No tam jest trochę.
Homonto krakowskie. Nie, tutaj to akurat nie ma wartościowych rzeczy.
Nie no to tylko historyczne takie.
Tego na złom nie sprzedasz. Następny opryskiwacz to też raczej na złom.
Tak,
No mówię, teraz opryskiwacze to muszą mieć końcówki wymieniane, sprawdzane. Samochodów. Zobaczymy, co jeszcze w tym chlebiku. Rzutnik obornika jednoosiowy, ale w dobrym stanie. W całkiem niezłym stanie. Kiedyś taki miałem, mój ojciec miał taki.
to skrynek kupiony od Krzyśka.
Burty już trochę zerdzewiałe, ale mechanizm nasmarowany.
To wszystko chodzi.
No, to jest taka rama od przyczepki jeszcze. Takiej. Albo to wózek ręczny. Nie, przyczepka mała. Mała przyczepka tam jest, nie?
Tak, jest to porozbierane. To tam. Jakbym się